Drogi Trygonie Powietrza, mam dla Was karty na weekend, w którym doświadczamy jeszcze energii pełni. Bliźnięta mają kartę kochanków. To jest karta piękna, mówiąca o miłości fizycznej. Natomiast jeśli jesteście w jakiejś trójkątnej relacji albo Wam coś takiego chodzi po głowie, to też może być wskazanie, że chcemy miłości, która jest zakazana. No ale pamiętajmy, że to nie karty nam mówią, co mamy robić, tylko to my decydujemy o swoim życiu, więc to wasza sprawa i to wasze sumienie i wasze decyzje. Waga ma kartę świata. W karcie świata o numerze 21 kończą się jakieś etapy w naszym życiu. One mogą dotyczyć czy to związków, czy to pracy, czy to jakiejś innej ważnego elementu układanki naszego życia. I my nie lubimy końców, wolimy początki. Tylko pamiętajmy, że jeśli coś się nie zakończy albo nie pozwolimy temu odejść, temu, co już się wypaliło, co już się powinno skończyć, to nowe początki się same nie pojawią. No i wodnik ma kartę księżyca. Bardzo pasuje do księżycowej pełni. Taka, patrzcie, na tej karcie nawet jest pełnia. I na tej karcie za chwileczkę ten głowonóg wyjdzie w tym świetle. Może tak być, że wodnik nie ma pełnej wiedzy o jakimś temacie i być może to nie jest czas ten weekend, żeby jeszcze podejmować jakieś ważne decyzje. Jakiemuś wodnikowi też może chodzić po głowie osoba spod znaku raka, ale niekoniecznie. I o tej karcie się mówi, że jest właśnie kartą iluzji, niemożności w danej chwili ocenienia realnie sytuacji. Drogi Trygonie Powietrza, dobrego weekendu.